Siemano, siemano. Fresh Coconut i Natura Zdrowia, Różowa Power Rangers i niebieski Power Ranger. Zaraz mnie zobaczycie, ale jestem owiany tajemnicą jak na razie. Także jeszcze raz. <laughs> Możesz mnie też? Hop.
Owiany tajemnicą.
Uwaga. Owiany tajemnicą Fresh Coconut, Indigo Power Rangers. Dzisiaj filmik o tym, żeby zaskakiwać swój umysł. I na przykład, jak gdzieś biegniecie i widzicie jakieś drzewo, które jest na przykład tak rozrośnięte, to żeby zaskoczyć swój umysł, to nie przebiegnij obok niego, tylko pokonam jakąś tą przeszkodę i wejdę między drzewem i tu, i umysł nagle musi odejść na bok, musi wejść w świadomość i muszę jakoś pokonać tą przeszkodę. Tak samo biegniecie, możecie nagle zrobić obrót, możecie zrobić podskok, możecie zrobić cokolwiek, nagle zrobić powalczyć troszkę z przeciwnikami Power Rangers. Dzisiaj na szczęście na rejonie jest bardzo spokojnie, jak widzicie, ludzie, możesz pokazać ludzi, tu się bawią, puszczają latawce, czy tam latawca. Także ogólnie jest bardzo spokojnie dzisiaj, nie mamy za dużo pracy z różową Power Rangers, nie ma dużo przeciwników. Także dzisiaj wybierzemy się na skipy, myślę, że teren będzie dosyć spokojny, także wyruszymy w podróż. I zawsze możecie dodać coś innego. Jak podciągacie się zazwyczaj pod chwytem, możecie się podciągnąć prawa nad chwytem, lewa pod chwytem, jeszcze zawinąć nogi. Zawinąć nogi i zrobić jakieś inne te podciągnięcie. Zawsze można zrobić przysiad hop. Tak, z dziwną nogą. Hop. Zawsze można coś dodać innego, zaskoczyć ten umysł. Także możecie nagle biec i zacząć śpiewać Jestem Power Rangers. Możecie cokolwiek. Także zaskakujcie swój umysł każdego dnia. Możecie nagle myć zęby lewą ręką zamiast prawą. Robiłem tak kiedyś. Fajnie mózg pracuje. Możecie zjeść coś lewą ręką, łyżką na przykład zamiast prawą. Nie wiem, czy tak kiedyś robiłem? Może. A jak nie, to chyba warto spróbować.
To dzisiaj tak zrobisz.
No, dobra. Trzymajcie się.
Jeśli będziesz coś jadł łyżką, bo owoce <laughs> może nie.
Co? Nie wiem. Nie wiem, sałatkę chyba widelcem zjemy. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie się, ale to też można lewą ręką. Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrowienia od Indygo i od różowej.
Różowej. Czekajcie.
A zrób to tak.
Ale jak?
No dobra, to chyba ja. <laughs> To chyba ja jestem tym dubbingiem od wrogów. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Siemano.
<laughs>